Tradycyjnie zaczynamy od pleneru i pokazuję dzisiaj obraz o wymiarach nietypowych, bo pięćdziesiąt u podstawy u góry, a wysokość tego obrazu aż dziewięćdziesiąt centymetrów. Pokażę fakturę, bo to bardzo ważne. Ciągle powtarzam, że filmiki pokazują dokładnie rzeczywisty kolor. Zdjęcie zawsze przekłamuje, bo to zrobi się albo w słońcu, albo trochę się tam doda kolorów. Tu się nic nie doda. Kwiaty są na to najlepszym dowodem, że w ogóle kwiaty się bardzo dobrze komponują z obrazem. Tworzą taką całość. I to jest najfajniejsze w tych obrazach. Jeszcze bardziej zbliżę, bo to jest bardzo gruba faktura. No dziękuję ślicznie i zdrowia życzę. Wszystkiego najlepszego dla odwiedzających mój profil.